Dzień dobry, Jan Piński, e, witam e, na moim kanale. Państwa i moim gościem jest Małgorzata Zdziechowska, autorka wielu książek, ale przede wszystkim tej, która napisało, którą napisała dla nas Tajemnice zwierzęcych dzieci, dziennikarka, e, także ochrzczona przez angielską, brytyjską prasę polską doktor Dolittle. Powiedz, bo to było już jakiś no, kawał czasu, kiedy tak nazwały cię media. Co ich tak urzekło w tym, co robiłaś, co to była za przygoda, jak to wyglądała ta twoja fascynacja tymi zwierzętami, takimi, no, takimi trochę niezwykłymi jak dla, na, na Polskę, tak? To,
Kiedy zaczęłam jeździć na wolontariaty, zaczęłam też publikować swoje zdjęcia i filmiki z dzikimi zwierzętami na YouTubie. I zadzwonił do mnie dziennikarz z Daily Mail i zrobił ze mną wywiad. No i potem, jak się okazało, tytuł tego artykułu właśnie nosił nazwę Polska doktor Dolittle. I potem zaczęli mnie nazywać doktor Dolittle w spódnicy, po, albo Polską właśnie. No i tak od tego dziennikarza tak się wzięło, poszło na cały świat, bo po jego artykule ukazało się bardzo dużo artykułów na całym świecie o mnie, właśnie jak ja pracuję z tymi dzikimi zwierzętami na wolontariacie. Chyba takie urzekło to, że te zwierzęta się do mnie przytulały po prostu i to było takie niezwykłe, no bo przytulać geparda. No to dla...
no właśnie, to, to nie jest, to nie jest niebezpieczne?
Jeżeli rozumiesz zwierzęta, to nie. Jeżeli po prostu chcesz sobie przytulić zwierzątko, to to może być bardzo niebezpieczne, bo zwierzętom nie można się narzucać, przede wszystkim tym dzikim zwierzętom, ale też pieskom czy kotkom nie narzucajmy się, bo wtedy to zwierzę może źle zareagować, prawda? Więc to ono musi przyjść do nas. Ja nigdy nie, nie szłam, nie przytulałam nikogo, ono do mnie przychodziło, no to wtedy można się poprzytulać.
Ale to, to brzmi gepard, to naprawdę jakieś... Jakie było w ogóle najbardziej groźne zwierzę, które się, do którego się przytulałaś, do którego...
Chyba lampart, bo lamparty są, albo jaguar. Lamparty są nazywane najbardziej nieprzewidywalnymi zwierzętami na świecie. I ja tylko może powiedzmy, że rozmawiamy o zwierzętach, które z jakichś względów znalazły się w ośrodkach rehabilitacyjnych. Czyli one nie są całkowicie dzikie, chociaż też opiekowałam się dzikimi zwierzętami, które przy, przyjechały do ośrodka, bo były chore, ranne albo osierocone, więc jak gdyby no...
Mhm.
To, to nie jest tak, że ja jadę na safari i nagle jest żyrafa i ja do niej podchodzę i ją przytulam, więc żebyście państwo czegoś takiego nie robili, bo może się skończyć tragicznie. W jednym z ośrodków opiekowałam się właśnie lampartem, Zorro. I jak wyjeżdżałam, to, to poszłam się z nim pożegnać i go głaskałam, no on posz- potem sobie poszedł i mówię, chodź Zoruniu do mnie, bo ja już jadę do domu, to... I on tak poszedł do mnie i zaczął mnie po buzi lizać. I dziewczyny, dwie inne wolontariuszki, które ze mną były, to po prostu nie mogły w to uwierzyć, jak on po prostu się przyszedł poprzytulać, pożegnać mnie. To było cudowne. I, i jaguary tak samo. No to chyba to są takie bar- najbardziej nieprzewidywalne, groźne zwierzęta.
No to jest te kotowate, tak? Jaguar, lampart, to jakaś jest duża różnica w wadze, wzroście, szybkości.
Wiesz co, lampart jest bardziej taki smukły, delikatny, no a jaguar, no to tak jakbyśmy do ludzi porównali, no to taki mięśniak, który przyszedł na, na siłownię, ma dużą głowę, duże mięśnie, bardziej taki zbity w sobie, niższy, większy. Natomiast bardzo są do siebie podobne. Ludzie często mylą jaguary z lampartami.
A jak w wielkościach, bo chyba największy to lew, tak? To jest ten król tych kotowatych.
Tygrys i lew. W ogóle ciekawa historia, bo mówi się, że tygrysy są największymi kotowatymi, ale jak naukowcy porównywali tygrysa i lwa, od razu widać, jak, jak mają futro na sobie, tygrys w paski, lew jednokolorowy. Natomiast po zdjęciu futra okazuje się, że tygrys z lwem są bardzo do siebie podobne i bardzo ciężko nawet specjalistom odróżnić te szkielety.
A bo one zdaje się mogą się krzyżować między sobą, tak? Tylko są takie, tylko że potem powstają takie te, tak?
Ech.
To
Ja nie uważam, że mogą, natomiast ludzie, ludzie robią różne rzeczy, więc też się, też się krzyżuje różne dzikie zwierzęta między sobą.
próbują, tak? No ale, ale nie wiem, mi chodziło o coś takiego, że, że zdarzają się w naturze takie przypadki. To nie, nie, nie.
Nie słyszałam.
Tylko że to jest, to, to, czyli te hybrydy wszystkie to są pomysły człowieka, tak?
Tak, tak.
Ale to, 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 to czyli to nie ma tak, że, że przypadkiem się coś zdarzy, tylko że jest to jakiś tam zaplanowany...
No nie, no bo dlaczego lew miałby się interesować tygrysem, żyrafą albo innym zwierzęciem?
No. Nie.
Zresztą teraz się zastanawiam na jaki, no bo na przykład jaguar z lampartem nawet nigdy by się nie spotkały, prawda? No bo jaguary żyją w Brazylii na przykład, a, a lamparty w R P A, więc to też te kwestie musimy zobaczyć, które koty z którymi na, na, na wolności mogłyby się spotkać. Natomiast nie wydaje mi się, żeby na wolności się krzyżowały zwierzęta z innymi.
Tajemnice zwierzęcych dzieci, to, to mnie, bardzo mnie to ujęło. To jest taka książka, którą napisałaś. To jest właśnie napisana takim prostym językiem. Jeden, jeden z naszych, jedna z naszych widzów porównała to do Małego Księcia, że to jest taka książka niby dla dzieci, ale, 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 ale jednak nie do końca. I jakbyś mogła coś więcej powiedzieć, pokazać, która z tych historii, którą opowiedziałaś w Tajemnicy zwierzęcych dzieci, na ciebie, jakby to do ciebie najbardziej przemówiły?
Wszystkie, zacznijmy od tego, że wszystkie moje książki tak naprawdę są dla wszystkich. I oczywiście ja piszę na tyle prosto, żeby dziecko było w stanie zrozumieć i z myślą o dzieciach. Ja też prowadziłam zajęcia z dziećmi. Natomiast często podczas zajęć czy po zajęciach podchodzili do mnie rodzice i chwalili, że sami przeczytali książkę, że im się podobała. Więc to nie jest tak, że moje książki są tylko dla dzieci. To jest tak, że to są hi- moje historie pracy ze zwierzętami. Tutaj jest trochę szerzej, zaraz y, o tym powiem.
Więc to interesuje tak naprawdę wszystkich, bo ja też widzę, jak spotykam się z tymi dzieciakami, no to tam są rodzice też często, nie, nie zawsze, ale często. I oni też słuchają tych historii, chcą słuchać ich i też to interesuje. No bo to jest takie unikatowe doświadczenia pracy z dzikimi zwierzętami. W tej książce zrobiłam trochę inaczej, bo po pierwsze też wyjaśniłam, czym jest ssak, czym się różni od innych zwierząt. Jest wspomniane, jak się poruszają zwierzęta, bo nie, nie, nie wszystkie poruszają się w ten sam sposób, więc wybrałam ciekawe, ciekawe sposoby poruszania się. Mamy tutaj kilka historii z wolontariatów moich, opisane zwierzaki, czyli z pamiętnika wolontariusza, ale w tej książce zrobiłam coś nowego, czyli zwierzaki opowiadają same o swoim dzieciństwie, więc tym bardziej chciałam dotrzeć do tych dzieci, żeby one się trochę poczuły, jak to być takim zwierzątkiem, jak jest się w większości na wolności. Kilka przypadków jest napisane tych maluchów z perspektywy wolontariatu, czyli jak trafiły właśnie do ośrodka, bo mama umarła albo została zabita. Natomiast większość tych historii jest właśnie, jakby takie zwierzę żyło na wolności, żeby to dziecko mogło sobie wyobrazić, jak to jest, jakby się urodziło właśnie takim dzikim zwierzątkiem w lesie, więc no to jest coś nowego. Tego nie było w moich poprzednich książkach.
No właśnie, znaczy to właśnie ta, ten sposób narracji właśnie, tak właśnie dlatego powiedziałem, że to sugeruje książkę dla dzieci, no bo jest ta narracja od zwierzęca, tak? Natomiast właśnie powiedziałaś taką ważną rzecz. Ssaki opiekują się potomstwem, tak?
Tak, najdłużej ze wszystkich y, zwierząt. I karmią je mlekiem, więc te y, młode ssaki mają czas, żeby nauczyć się tego życia na wolności, bez mamy, prawda?
Ale to, to rozumiem, że to zwykle matka jest tym opiekunem, tak?
W większości przypadków tak. Czasem jest to rodzina, zdarzają się, że tata, ale na ogół, no, na ogół mama.
No właśnie, jakie, ale jakie, ale jakie to są relacje przy tych na przykład, bo rozumiem, że nie wiem, różne są relacje, że inne mają kotowate, tak, inne mają e, psowate, na przykład, nie wiem, tata spotyka syna, tak, po jakimś czasie, jak się, czy fajnie, fajnie, że wpadłeś, synu, czy jednak jest pod hasłem spadaj po prostu z mojego rewiru, bo nie odpowiadam za siebie.
Wiesz, jest taki człowiek, który opiekuje się osieroconymi niedźwiedziami i, yy, i on jest jak gdyby taką mamą zastępczą tych niedźwiedzi. I te niedźwiedzie go rozpoznają. Po latach, jak on je wychował, wypuścił na wolność. Zresztą one są tak na quasi wolności wychowywane, bo one cały czas w tym lesie. One y, ich rozpoznają. Z takich y, doniesień naukowców, co czytałam, to na przykład matki z dziećmi też się potrafią rozpoznać.
Lamparty śnieżne potrafią się rozpoznać, więc one się...
Ale przecież po zapachu się muszą przede wszystkim, muszą się rozpoznawać, nie wiem, no jakiś przecież to, to jest jednak ta pamięć musi jakoś funkcjonować.
No, samce najczęściej odchodzą od już jak gdyby tylko z samicą, z samicą robią dzieci, a potem już ich nie ma w życiu dzieci najczęściej, więc to raczej matki.
Ja,
No, mamy zwierzęta stadne, jak słonie, zebry, nosorożce, no to one cały czas są ze sobą, więc ta, ta, ta więź zapachowa nawiązuje się na samym początku. Wiele gatunków zwierząt odchodzi od stada, rodzi młode i nawiązują ten zapach, rozpoznają się mama, dziecko, żeby oboje wiedzieli i żeby nie zgubić tego dziecka, prawda? No bo często się zdarza, znaczy często, może nie często, zdarza się tak, że jak matka rozstanie się z dzieckiem za wcześnie, że nie poznają tego zapachu swojego, to potem matka odrzuca dziecko, no bo ona nie wie, że to jej dziecko. Więc ten zapach to jest podstawą, prawda? Natomiast, no tak jak mówię, no, są przypadki takie, że naukowcy zdokumentowali, że mama po iluś tam lat spotkała się ze swoim dzieckiem i co więcej, cały czas mówiono, że kotowate są, prowadzą samotniczy tryb życia poza lwami, ale tu już y, troszkę się zmienia y, punkt widzenia, no bo okazuje się, że one jednak się spotykają. My nie wiemy jak często, jak, na, na ile są te kontakty społeczne, no bo to bardzo trudno za, zaobserwować na wolności, prawda? Natomiast już czytałam o tym, że właśnie y, o tych lampartach śnieżnych, że matki z, z córkami się spotykały na przykład.
czyli są ploty raz na czas, tak, wpadamy do mamusi na kawkę, tak, i tam czy może...
<laughs> Dokładnie.
No, a powiedz mi, bo dużo się gdzieś tam widzi takie filmy, szczególnie teraz, kiedy A I, sztuczna inteligencja pozwala no, tworzyć filmy, gdzie właśnie, gdzie trzeba się zapytać zawsze innej sztucznej inteligencji, czy to jest prawda, czy to jest fake, bo pojawiają różne dziwne zachowania. Ale kiedyś to były takie opowieści o tak zwanych adopcjach, że na przykład pies wychowywał tygrysiątka i potem te tygrysiątka, i potem były zabawne filmy, które pokazywały, że takie duże, które mogłyby zabić, przepraszam, jednym pacnięciem łapy się słuchają po prostu ps, tutaj suki, no, no, no bo to mama, no to...
Jest to możliwe. Jest możliwe i adopcje, i przyjaźnie. O przyjaźniach jest kilka, kilka przyjaźni takich dziwnych jest wspomnianych w tej książce, zaraz powiem. Ja widziałam kiedyś, bardzo dawno temu, taki materiał jeszcze przed sztuczną inteligencją, jak lampart zabił mamę małpę, ale małą małpką się zaopiekował. Więc jak gdyby jest to możliwe naprawdę w bardzo różnych konfiguracjach, których nigdy byśmy...
I co on zrobił, i co on robił z tą małpką?
No opiekował się nią, tak, jak, tak jakby lamparcica to była, no bo to tak jakby była jej mamą, czyli tak jak się opiekowała swoim lamparciątkiem, tak się opiekowała tą małpką, czyściła ją, karmiła, opiekowała się nią, więc Jest to możliwe. Ja znam przypadki nie adopcji, ale przyjaźni. Właśnie przyjaźni kitanki lisiej z wombatem, gdzie
Ale to niech pan, ale to powiedz, co, co jest co, bo nawet ja nie wiem.
to, to, to są Austra- to są, może pokażemy, to są australijskie zwierzątka, które żyją na Tasmanii w Australii.
I co to za...
Byłam w ośrodku na... A, bo to na początku. Byłam w ośrodku na Tasmanii i tam e, wychowywano kitanki lisie i wypuszczano je na wolność i wombaty. Zaraz znajdę zdjęcie jakieś. O! Gdzie mogę pokazać?
No, to do której z tych kamer? No.
To jest kitanka lisia, to jest wombat i ta kitanka lisia sobie przychodziła do wombatów, spała z nimi. W, w książce nie ma zdjęcia, no bo tam było ciemno, więc jak ona spała, dobrze, do, do, do,
No to jeszcze pokażę. Do tej kamery jakby było no, potem.
dobrze nie było widać, więc zdjęcie nie nadawało się do książki. W każdym razie kiedyś przyszłam, tam trzy wombaty śpią, a tak na nich ta kitanka lisia wtulona w niej i śpi. Tak samo podchodziła, jak przynosiłam jedzonko, no to <laughs> wychodzą wombaty i, i ta kita, która była wolna, trzeba zaznaczyć, no bo te wombaty żyły w ośrodku, bo z różnych powodów nie mogły zostać wypuszczone na wolność. Ona była już na wolności, no mogła robić co chciała. I przychodziła do nich, ja przychodziłam z tym jedzeniem i ona razem, razem z tymi wombatami. Mieliśmy osieroconą e, zebrę i nosorożca. One w ośrodku nie miały żadnych przyjaciół swojego gatunku, więc zaprzyjaźniły się we dwoje i razem chodziły na spacery, razem były, no wiadomo, no jak nosorożec kąpał się w błocie, to zebra tylko patrzyła, ganiały się. Wcześniej w tym samym ośrodku była nosoro- był nosorożec i żyrafa i tak samo się zaprzyjaźniły ze sobą. Więc jak gdyby...
Czyli nie, niedługo dojdziemy do wniosku tak, że ten Madagaskar to, to prawie że historia tak autentyczna. Tak?
<laughs> Więc jak te zwierzęta są osierocone, trafiają do takiego ośrodka, no to czasem z różnych względów zaprzyjaźniają się no, z innym gatunkiem. Najczęściej dlatego, że nie ma y, innych osobników tego gatunku.
Które zwierzę ci było najtrudniej zostawić? Jak...
Każde. Każde. Ja po prostu, zwłaszcza jak zostałam mamą zastępczą, bo trochę inaczej jest opiekować się dorosłymi zwierzakami, które z różnych powodów nie mogą zostać wypuszczone na wolność, bo wie...
Bo tutaj są właśnie te historie, gdzie byłaś właśnie, takie to są zebrane, czyli te tajemnice zwierzęcych dzieci, gdzie występowałaś jako mama zastępcza.
Tak. Tak, tak. I wiele z tych zwierzaków wypuszczamy na wolność. To jest ten najlepsze ze wszystkiego. Tutaj są moje mrówkojady, moje niedźwiadki kochane, nosorożec i, i zebra. No to każda historia dla mnie jest bardzo taka osobista. To są moje niunie kochane. Ja oddaję całe serce tym zwierzętom. Często opiekowałam się nimi całą dobę, no bo na przykład z nosorożcem byłyśmy we dwie, mamy zastępcze, to nawet musiałyśmy spać z Deni. Deni ważyła około stu kilogramów, czyli dużo niż dwa razy więcej niż ja.
I Deni spała cała przytulona wzdłuż mojego ciała do mnie, z buzią przytuloną do mojej buzi, bo um, jej mama została zabita. Podejrzewamy, że ona to widziała. Koszmary miała w nocy i po kilku nocach ze mną przestała mieć koszmary, więc my, my byłyśmy we dwie i zamieniałyśmy się co dwie doby. Więc też spałyśmy z nią na sianie w klinice. Spałyśmy z Deni na zmianę i po prostu obiad też jadłyśmy przy nosorożcu. Nosorożec wszędzie za nami podążał, tudzież my za nosorożcem. Nauczyliśmy się, jak mama woła do siebie młode, żeby, żeby biegło za nim. No bo nosorożec to nie jest pies, który się grzecznie słucha swojego opiekuna, tylko no to jest dzikie <laughs> zwierzę, więc było dużo różnych...
Ale czy jakie, znaczy, bo nosorożce, jakby to powiedzieć, one jak żyją, to jakby to powiedzieć, to, to, to czym żyją, w jaki sposób, bo ja mam wrażenie, że niektóre z tych zwierząt są niebezpieczne, bo nie kojarzymy no, nosorożca jako zagrożenie dla człowieka, ale jednak on może go przede wszystkim może, bo się zdenerwuje, bo no bo
Może być niebezpieczny, zwłaszcza jak ktoś by podszedł do niego, no bo nosorożce mają ogromne rogi. No te maluchy to jeszcze nie mają tych...
no ale to właśnie chodzi mi o, chodzi mi o coś takiego, że jest taki moment, to przede wszystkim jakby się człowiek przyjaźnił z niedźwiedziem, no to to jest tak, że ten moment, w którym jeszcze niedźwiedź nie zdaje sobie sprawy, że już ta siła trochę wzrosła i ja na przykład jest taki facet, który prowadzi takie, pomaga zwierzętom, jest bardzo charakterystyczny, ma mnóstwo zdjęć z lwami i, i fascynuje mnie to, że te zwierzęta wiedzą, że te dorosłe lwy wiedzą, wie, że przecież on, przecież on jakby to powiedzieć, jakby troszeczkę źle skalibrował siłę, no to, to mimo tego, no to by go po prostu wgniótł w ziemię. Już nie wspominając, jak on tam się bawi dotykaniem go nawet zębami, no to, to też jest taki moment.
Wiesz,
Podziwiam, podziwiam odwagę faceta, że ma zaufanie do tego, że tamten jednak nie, kła, nie kłapnie i powie, ups, przepraszam, nie masz rączki, ojej, ojej.
zaufanie jest najważniejsze. Gdybyś się zaczął bać, twój strach śmierdzi. Twój strach śmierdzi agresją dla zwierzęcia, więc gdybyś zaczął się bać, mogłoby cię zaatakować. Dlatego, że ono by odebrało to jako agresję, zwłaszcza koty. I psy, więc też jak gdyby, jeżeli się boimy psów, to lepiej nie myśleć o tym, omijać, nie robić głupich rzeczy, tylko po prostu iść spokojnie, nie patrzeć na te psy, nie bać się, dlatego że no niestety strach śmierdzi dla zwierząt. Więc to jest pierwsza podstawa, nie można się bać. Jeżeli ktoś się boi, nie może pracować z dzikimi zwierzętami. Druga sprawa, no tak samo ty inaczej postępujesz z dorosłym człowiekiem, inaczej z dzieckiem, więc wyobraź sobie, że jesteś na treningu sztuk walki. No to nie rzucisz dzieckiem tak, jak rzucisz dorosłym mężczyzną. No, więc mi się wydaje, że to jest tak ze zwierzętami, że one jednak czują, na ile mogą sobie y, pozwolić. No, ja pracowałam no, z tym nosorożcem, no to nigdy mi nic nie zrobiła, dla mnie zawsze była delikatna. Teraz jeszcze się tak zastanawiam z, z żyrafą, natomiast
Poznałaby cię, gdyby, gdyby cię teraz zobaczyła?
Wiesz co, wróciłam kiedyś do jednego z ośrodków, tylko nie pamiętam po jakim czasie, co najmniej po roku, i poszłam do gepardzicy, którą znałam. No i się wtuliła mordką w moją buzię, się przytuliła, mruczała, więc nawet, no, poznają.
Czy, czy poznała, tak? Bo to jest takie właśnie, tam były takie pokazane też na przykład właśnie, że ktoś znajduje albo dostaje, albo tego i to zwierzę potem jest zwrócone, może nie na wolność, ale do jakichś parków i właśnie pokazują, jak te koty się rzucają na tych właścicieli, czy tam tych pierwszych tych, że przybiegają po prostu przez to ogrodzenie, po prostu jak oswojone, jak oswojone zwierzaki, przy czym wiemy, że to są po prostu, no nie powiem, że zabójcy, no bo tak jak, tak jak człowiek, no tak, tacy sami, no zabijają, tylko że oni zabijają po to, żeby jeść.
No tak. Wiesz,
Więc...
znaczy tak, nie powinno się hodować dzikich zwierząt w domu. To jest absolutne złe i nikt mi nie powie, że to nie jest męczenie zwierząt. Dzikie zwierzę w domu to znaczy, że męczysz to zwierzę. Bardzo mi przykro. Nie ma czegoś takiego. Ja znam całą masę przypadków, że dzikie zwierzęta trafiły do takich ośrodków. Dlaczego? Bo pogryzły właściciela. O tym się bardzo mało mówi, ale bardzo wiele osób sobie bierze małpkę, tudzież innego zwierzaczka do domu, bo jest takie zachwycone, o, będę miał małpkę w domu, przy czym wyrywa jej zęby, żeby nie gryzła. Takie zwierzęta, dlatego część tych, z tych zwierząt nie może wrócić na wolność, no bo one by sobie na wolności po prostu nie poradziły, bo trafiają od ludzi. Małpom zabija się mamy, ale to nie jest tak, że zabiję jedną mamę i wezmę sobie małpkę do domu. Musisz zabić około dwudziestu, żeby ta jedna, która też spadnie, yy, przeżyła. Zabija się całe stado małp, żeby zabrać jedną małpkę i dać komuś do domu. To jest okropne. My mieliśmy Salvajito, wyjca, ja się opiekowałam w Boliwii czternastoma osieroconymi wyjcami, to odłamek kuli trafił w łapkę. On cudem przeżył, tylko po to, bo ktoś sobie wymyślił, że nie może mieć psa, kota w domu, tylko musi mieć małpkę, więc ja po prostu jestem bardzo wyczulona na takie historie, bo to się męczy. Poza tym, po co zabierać to zwierzę z lasu? Po co zabierać je z wolności, żeby brać je do domu i męczyć? Ja, ja jestem przeciwna, ja widziałam te zwierzęta, całą masę zwierząt skrzywdzonych przez ludzi, których potem na ogół nie da się wypuścić na wolność, bo jeżeli takie, taka Deni, no, ten nosorożec, ona była też z kikerem, zebrą, trafiają do nas jako sieroty, bo mama została...
Mhm.
My tak z nimi pracujemy, że one mogą wrócić na wolność. My je z powrotem wypuszczamy na wolność, albo niektóre ośrodki mają taką quasi-wolność, czyli mają ogromny teren ogrodzony i tam sobie te zwierzątka żyją. Na, no właśnie wolności, że oni mają opiekę człowieka jak trzeba, natomiast nikt im, nie wiem, nie przeszkadza, one nie są w klatkach, prawda? Niestety całej masy zwierząt nie da się wypuścić na wolność, no bo ludzie po prostu robią im krzywdę. I całą masę przypadków znam, zawsze się to tak kończy. Bierze się małe, małe zwierzę do domu, potem zaczyna gryźć w pewnym wieku, no bo ono dorasta, więc zaczyna gryźć, zaczyna być nieznośne, wszystko rujnuje w domu i potem, i potem się oddaje do takiego ośrodka.
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem była Małgorzata Zdziechowska, e, autorka Tajemnice zwierzęcych dzieci. No i oczywiście będziemy się tutaj jeszcze wiele razy spotykać.